Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? To jest kontynuacja wczorajszej perykopy, kiedy Jezus mówi: jeśli brat twój zawini przeciwko tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię posłucha, pozyskasz brata. Jeśli nie, to wiesz, co masz dalej zrobić, bo to było wczoraj. Piotr się chyba przestraszył. Ile razy mam tak robić? Ile razy mam tak podchodzić i przebaczać? Czy aż 7 razy? Jezus mówi: nie mówię ci, że aż 7 razy, tylko aż 77 razy. Czyli masz robić to zawsze. Nie możesz sobie pozwolić na to, że nie przejdziesz tej drogi, bo to jest droga. To jest przechodzenie z niewoli nieprzebaczenia do wolności przebaczenia. To tak jak Izraelici przechodzili przez Jordan suchą stopą, z niewoli do wolności, z Egiptu do ziemi obiecanej. I Bóg to sprawił, że przeszli suchą stopą po dnie rzeki. To jest ich chrzest. Także grzech drugiego człowieka może być naszym chrztem. Chrztem ognia. Pamiętacie, jak Jezus mówił, czy możecie przyjąć chrzest, który ja mam przyjąć? A mówił to już po chrzcie, który otrzymał od Jana Chrzciciela. Mówił to do Jana i Jakuba, synów Zebedeusza, którzy chcieli zasiąść jeden po prawej, a drugi po lewej stronie w przyszłym królestwie Jezusa. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Czy możecie przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Możemy. Nie wiecie, o co prosicie, ale będziecie to robić, otrzymacie to. I każdy z nich przeszedł chrzest cierpienia. Ten chrzest cierpienia ma nas udoskonalić i ma nas uczynić podobnym do Boga. Bóg będzie dopuszczał do takich sytuacji, że ktoś będzie przeciwko nam grzeszył.
Mógłby Bóg powiedzieć, dobra, to na ciebie nie spadnie. Już nikt przeciwko tobie nie zgrzeszy. Fajnie by było, nie? Już nikt cię nie zawiedzie. Już nikt nie zrobi ci niczego złego. Wszyscy będą o tobie dobrze mówić, wszyscy ci będą błogosławić. Nie. Dlaczego? Czy wszyscy Boga błogosławią i dobrze o nim mówią? On to znosi. On to znosi, bo jest doskonały. Czemu my nie mielibyśmy tego znieść? Czemu my nie mielibyśmy znieść czyjegoś grzechu i poradzić sobie z nim? Zobaczcie, Jezus poradził sobie z grzechem. Przyjął go na siebie. Oczywiście grzech go zabił. Rękami człowieka to się dokonało. Grzech to nie jest jakaś osoba. To jest czyn. Czyn osoby. Czyn niemiłości. I ten czyn niemiłości zabił miłość, wprowadził ją do grobu. Ty chyba mnie do grobu chcesz wprowadzić. Tak często mamy mówiły do swoich rodziców. No i trzeba na to pozwolić. Aż 77 razy. Czyli zawsze. Musisz mieć takie nastawienie, że tak, pozwalam człowiekowi grzeszyć przeciwko mnie. Oczywiście pozwalam, to nie znaczy, że się na to zgadzam, że chcę tego, nie chcę tego, ale no, człowiek jest wolny. Człowiek może cię zdradzić. Tak często ludzie rozwodzą się, małżonkowie się rozwodzą, bo nie ma w nich chęci przebaczania. Nie przebaczę ci tego i tego, nie przebaczę ci tej zdrady. Nie 7 razy, ale nawet jednego razu ci nie przebaczę. A Jezus mówi o 77 zdradach. Masz mieć zawsze gotowość do przebaczenia. Jeśli ten człowiek przyjdzie i cię poprosi, przebacz mi, to ty masz mu przebaczyć. Jeśli nie przyjdzie i nie poprosi o przebaczenie, to już jest coś innego. To wtedy ty masz decyzję na przebaczenie, ale ten człowiek nie doświadczy tego przebaczenia, bo już nie będzie twoim bratem.
Tylko celnikiem i poganinem, który sam się po prostu odciął od ciebie. Ale ty jesteś gotowy, ty czekasz na to, żeby wrócił. Tak jak ten ojciec syna marnotrawnego. Czekał, nawet wyglądał, wychodził z domu, patrzył przed siebie na drogę, czy syn wychodzi, czy nie wychodzi. Starszy syn, to go w ogóle nie interesowało, co się dzieje z młodszym. A kiedy młodszy wrócił i ojciec mu przebaczył, to miał do niego o to pretensje. Jak mogłeś tak zrobić? I jeszcze dałeś mu dużo, dużo więcej niż to, co stracił. Będą nam deptać po głowach. Będą przeciwko nam grzeszyć. No. Ale my uczniowie Jezusa, my Jego dzieci, Jego bracia, mamy robić to, co On. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Zobacz, Jezus miał tą gotowość przebaczenia każdemu, tylko trzeba do Niego było przyjść i poprosić o to przebaczenie. I On by go udzielił. I nigdy do tego by nie wracał. Ale to jest Jezus. Ale jeśli my nie staniemy się jak On, to nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Dlatego Jezus mówi, że to nie jest proste. Że droga do Królestwa Niebieskiego jest wąska. Brama jest wąska. Jakże trudno, trudno przez nią się przecisnąć. Trudno ją znaleźć. Nie mówię ci aż 7 razy, tylko aż 77 razy. Zastanów się. Zastanów się, dobrze się zastanów. Czy masz w sobie takie podejście, bo to nie są tylko słowa. Aj tam, aj tam, pogada, pogada. Nie, Jezus nie rzuca słów na wiatr. Jezus będzie nas z tego rozliczał. Jeszcze raz przypomnę to zdanie. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Musisz to zrobić. To będzie trudne, ale w imię Jezusa. W imię Jezusa to zrobię. W swoje imię tego nie potrafię, ale w imię Jezusa to zrobię. Zrobię to, bo Jezus mnie o to prosi.
Przecież sam masz długi, sam jesteś winny, sama jesteś winna. Dlatego często człowiek nie potrafi człowiekowi przebaczyć, a nawet nie chce, bo zapomina o tym, że sam jest dłużnikiem względem Boga żywego i to dużo większym grzesznikiem, dłużnikiem. Tylko my często nie widzimy naszych grzechów, bo nie słuchamy naszego sumienia, bo nie słuchamy Boga, bo jesteśmy tacy czyści, nieskazitelni, wierzący, może praktykujący. Nie, to nie ja mam się zmieniać, to niech wszyscy się zmienią. Ty się nie masz zmieniać, ja się nie mam zmieniać w ogóle, ja już jestem nawrócony, ja już się nawróciłem 21 lat temu. Nie, proszę Państwa, ja się nie nawróciłem 21 lat temu, ja 21 lat temu zacząłem się nawracać i nawracam się do dzisiaj. Obym widział swoje grzechy, często ich nie widzę, bo może nie przychodzą właśnie i nie mówią mi: bracie, nawróć się, bo zgrzeszyłeś przeciwko mnie. Mam coś przeciwko tobie. Musimy się pogodzić. I skąd ja mogę wiedzieć, czy ja coś złego zrobiłem, jak mi nikt nie mówi, nie? Na szczęście słucham Boga, na szczęście codziennie rozmawiam z Nim, codziennie pytam się Go, jak jest dzisiaj? Jest dobrze czy źle? Co mam zmienić? Powiedz mi, co mam zmienić, co mam naprawić? I On mi pokazuje to. Ale ja nie zawsze chcę na to patrzeć. Oczywiście ta Ewangelia jest trudna, ale osiągalna. Można ją wypełnić, bo mamy Jezusa, bo mamy tego, który idzie przed nami. Tylko my idźmy za Nim. Nie mówię ci 7 razy, aż 7 razy, tylko aż 77 razy. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.